Jesteśmy w mojej pracowni Kreatura. Zajmuję się malarstwem olejnym, jest to głównie malarstwo autorskie. Oprócz tego zajmuję się projektowaniem wnętrz, czyli łączę pasje twórcze z, z, z projektowymi. Również rzeczy, wykonuję rzeczy autorskie typu to, szycie torby z banerów albo lub biżuteria. Pracownia składa się z dwóch części. Tutaj jesteśmy w części takiej czysto tak zwanej brudnej, pracownianej. Tutaj maluję, tworzę. W drugiej części jest część bardziej galeryjna, wystawiennicza. Z założenia pracownia ma być miejscem otwartym dla ludzi z zewnątrz. Jako właśnie galeria wystawiennicza również będę przeprowadzać tutaj różnego typu warsztaty. W ramach Festiwalu Designu będę przeprowadzać warsztaty dla dzieci w niedzielę dwudziestego października i w następną niedzielę dwudziestego siódmego października. Są to warsztaty ekodesignu, tekturowe mieszkanko i plastikowe zwierzaki, na które serdecznie zapraszam.